Posłuchaj, co ma ci do przekazania Yuval Noah Harari, główny doradca Światowego Forum Ekonomicznego. Nieinteligentny projekt jakiegoś Boga ponad chmurami. Ale nasz inteligentny projekt i inteligentny projekt naszych chmur. Chmury IBM i chmury Microsoftu to są nowe siły napędowe ewolucji. Rzeczą, którą zapamiętamy z kryzysu COVID, że to był moment, kiedy wszystko stało się cyfrowe, że się zgodziliśmy być inwigilowani cały czas, że może najważniejsze w tym wszystkim, że to był moment, kiedy inwigilacja zaczęła wchodzić pod skórę. Myślę, że wielki proces, który teraz odbywa się na świecie, to hakowanie istot ludzkich. Teraz, czego potrzebujesz w kolejności do hakowania istot ludzkich? Potrzebujesz dwóch rzeczy. Potrzebujesz więcej mocy obliczeniowej i potrzebujesz dużo danych, zwłaszcza danych biometrycznych.
Ludzie to zwierzęta, które można hakować. Istnieje cała idea, że ludzie mają duszę lub ducha, mają niby wolną wolę i nikt nie wie, co na przykład się we mnie dzieje, kogo wybiorę w wyborach, czy co kupię w supermarkecie, jednak to już jest skończone. Wszyscy wciąż wierzymy w ten mit o wolnej woli, że wszystko, co wybieramy, opiera się na wolnej woli. Jest to mit, który służył nam całkiem nieźle przez kilka stuleci, ale teraz staje się niebezpieczny. Wcześniej inwigilacja była pod skórą, poza ciałem, a teraz jest pod skórą, w ciele. Ta cała historia o Jezusie powstającym ze śmierci i byciu Synem Bożym jest fałszywa. Potrzebujemy pewnego rodzaju globalnej lojalności i globalnej tożsamości. Wkrótce czujniki biometryczne i sztuczna inteligencja zapewnią komputerom bezpośredni dostęp do ludzkiego serca i mózgu. Ludzie już przecież mają te pierścienie lub bransoletki, które stale mierzą ciśnienie krwi czy tętno. Tak więc komputer może cię inwigilować i nie tylko wiedzieć, czy się uśmiechasz, ale czy w tym czasie ciśnienie krwi jest małe albo wysokie lub trochę niskie, co oznacza, że jesteś na przykład zezłoszczony.
Jak myślisz? Jak myślisz, z kim oni próbują walczyć? Słyszysz kontekst tych słów? Ludzie to nieinteligentny projekt jakiegoś Boga w chmurach. Zobacz, ile razy ten człowiek, który jest głównym doradcą Światowego Forum Ekonomicznego, który dyktuje trendy jakby w dalszych losach świata, przecież tam jest Agenda 2030, tam są kolejne agendy, tam jest rozpis tego, jak będzie wyglądał wkrótce, jak będzie wyglądała Europa, jak będzie wyglądał świat, cele zrównoważonego rozwoju i tak dalej. I ten człowiek, który wypowiadał te słowa, jest głównym doradcą tej organizacji. Zobacz, on jest jedną z wielu osób, oni wszyscy tam próbują walczyć z Bogiem. Oni dobrze wiedzą, że Bóg istnieje. Ten człowiek dobrze o tym wie. Tylko oczywiście tutaj zwodzi ludzi i jest po prostu jawnie opowiedział się po stronie przeciwnej, tak? Szatan z oryginalnego języka znaczy przeciwnik. Przeciwnik. Oni służą temu, który Próbuje walczyć z Bogiem, tak? A już na pewno chce zaprowadzić ludzi do zwiedzenia, do zatracenia, do potępienia. Wiecie, w Biblii jest taki werset, nie? Który mówi w Księdze Apokalipsy. Ja uważam niezmiennie, że Apokalipsa dzieje się właśnie w naszych czasach, że to nasze pokolenie, pokolenie naszych dzieci będzie świadkami tych wydarzeń. I z jednej strony można się z tego cieszyć, bo zbliża się koniec tego złego systemu i tego, wiesz, rządów zła na świecie. Kiedy Jezus Chrystus powróci, a powróci. Nie wiem kiedy, nie? Czy prędzej, czy później. To jednym tchnieniem swoich ust zniszczy ten cały ich technologiczny system. W Biblii nazywany bestią. I teraz w Biblii, w Księdze Apokalipsy, występuje właśnie słowo bestia, dzikie zwierzę, różnie się to tłumaczy. W odniesieniu do dwóch spraw. Pierwsza to jest metafora systemu światowego, nie? I bestia to jest ten światowy system, ten cały system oparty dzisiaj właśnie na technologii głównie, tak? Zobacz, on mówi, że ich jakby celem jest zhakowanie ludzi, nie? Że to, co teraz się dzieje, to jest wielki proces, który ma na celu zhakowanie ludzi. To jest dokładnie cel ich pana, ich władcy, czyli szatana. Zobacz, o czym on mówi, że co jest im potrzebne do zhakowania ludzi? Oni chcą danych biometrycznych. Wiesz, co to jest biometria? Biometria to są cechy, które każdy z nas dostał od Boga, bo my jesteśmy inteligentnym projektem Boga, z którym oni próbują walczyć. Biometria to są cechy, które każdy człowiek posiada indywidualne. Na przykład każdy człowiek ma inną tęczówkę oka, nie? Dlatego powstają takie możliwości płacenia jak APay, nie? Czyli płatności okiem. Linie papilarne, każdy człowiek ma inny. Nie ma dwóch ludzi o takich samych liniach papilarnych. To wszystko są dane biometryczne. Nasze DNA, każdy człowiek ma inne DNA, nie? Dane biometryczne to jest dowód tego, że każdy człowiek jest dziełem Boga, nie? To jest coś, co jasnym jest dowodem dla każdego człowieka, który ma ducha prawdy i który to po prostu rozumie. To jest jak na tacy podane, że biometryczne dane, czyli biometria, takie indywidualne cechy, które żaden człowiek nie ma takich sam jak oko, nie? Tęczówka oka, linie papilarne, DNA. To jest dowód na to, że każdy z nas został stworzony przez Boga jako inteligentny projekt właśnie. I oni chcą danych biometrycznych do tego, żeby zhakować ludzi. Słyszałeś jego słowa? Możesz się domyślić, kiedy ten proces hakowania się rozpoczął i przez co się rozpoczął. Pamiętasz ostatnie 3 lata i do czego ludzie byli tak namawiani? Mhm. Co jest nam potrzebne, żeby zhakować ludzi? Zhakować. To jest cel szatana. Zhakować ludzi. Zhakować, w cudzysłowie, inteligentny projekt Boga, którym jesteśmy my ludzie. Potrzebuję do tego dwóch rzeczy, jak powiedział. Pierwszej, więcej mocy obliczeniowej. Oglądałeś mój poprzedni film o ludzkiej kopalni kryptowalut? Obejrzyj, bo to jest, wszystko składa się w całość. Obejrzyj i zrozumiesz wtedy, czemu chcą podłączyć ludzkie mózgi i przerobić je na moc obliczeniową, do sieci je podłączyć. Tam o tym mówię. Wszystkim w tym poprzednim filmie jest u mnie na profilu. Mocy obliczeniowej potrzebują i czego? I danych biometrycznych, czyli tych indywidualnych cech, które każdy z nas otrzymał od Boga. Te dwie rzeczy pozwolą im zhakować ludzi, nie? DNA i tak dalej. I ten proces, kiedy im się uda, tak zwanego w cudzysłowie zhakowania ludzi, to jest proces osiągnięcia znamienia bestii. W Biblii jest napisane w Księdze Apokalipsy, że bestia to jest oczywiście system światowy, więc co będzie piętnem bestii? Piętno, które będzie pozwalało korzystać z tego systemu. Też mówię o tym w poprzednich filmach wszystko.
Także widzisz, oni dążą do tego, żeby właśnie zhybrydyzować człowieka z technologią, żeby odebrać, zhakować człowieka, w cudzysłowie, i ten proces hybrydyzacji z technologią będzie znamieniem bestii. Jest taka trasa, widzisz, tutaj oni mówią wprost praktycznie o tym, nie? Na Światowym Forum Ekonomicznego przez swoich doradców, jak Yuval Noah Harari, jego ustami i wielu innych pokroju tego typu ludzi, którzy służą szatanowi, szatan mówi wprost o swoich planach tam, prosto w twarz, nie? Jest taka trasa też, teraz międzynarodowa, popularna. Kojarzycie? Anyma się nazywa, DJ, tak? I jego trasa koncertowa po całym świecie jeździ, nie? I robi te takie koncerty, wiesz, muzyki techno, gdzie ten taki robot, duży robot, taka jest animacja tego wielkiego robota, nie? I ta trasa nazywa się Genesis. Oni używają też właśnie takich marionetek jak tacy międzynarodowe trasy DJ-ów. On jest też narzędziem w rękach szatana do pokazywania nam wprost tych planów. Planów znamienia bestii, tak? Wprowadzenia znamienia bestii, czyli hybrydyzacji człowieka z technologią. O tym też mówię w poprzednim tym filmie, Ludzka kopalnia kryptowalut, obejrzyj go. Tam w poprzednim tym filmie też poruszam temat właśnie tych noszonych gadżetów, opaski, nie? Smartwatche, wkrótce okulary, Google Glass, Apple Glass, które zastąpią smartfony. To jest ta inwigilacja, nie? Która jeszcze jest na skórze, ale słyszeliście, co on też powiedział? Inwigilacja podczas kryzysu COVID weszła pod skórę. Jak myślisz, o czym on mówi? Przez co weszła pod skórę? Mhm. Nie mogę tutaj o tym mówić, ale myślę, że się domyślasz. Dlaczego zwraca uwagę na to, że podczas kryzysu COVID inwigilacja weszła pod skórę? No. To był element. Kolejne elementy posłużą do tego, które zepną się. To był system operacyjny, który zepnie się z kolejnymi elementami. Widoczne znamie, piętno bestii, jak tatuaż elektroniczny jakiś, czy tatuaż z kropek kwantowych, nie? Uprawniający cię do korzystania z bestii, czyli systemu światowego, do płatności, płatności biometryczne. To jest znamie bestii. Zobacz, skakowanie ludzi. Chcą skakować nasze dane biometryczne, nasze indywidualne cechy, które otrzymaliśmy od Boga. Tęczówka oka, linie papilarne i tak dalej. Coś, co każdy ma od Boga innego. I do czego chcą tego użyć? Do płatności, tak? PayPal w Polsce. Polska pionierem płatności okiem. We Wrocławiu 100 punktów płatności okiem. Kto nie będzie miał znamienia, nie będzie mógł nic kupić, nic sprzedać. W przyszłości, i to wcale niedalekiej, jedyną formą realizacji płatności będą płatności biometryczne. Biometryczne. Czyli płatności przy użyciu naszego ciała. Oka, ręki, jakiegoś tatuażu, wiesz, biometrycznego, elektronicznego na ręce. Mhm. Jeśli jedyną możliwością będą płatności biometryczne, to już wiesz, o co chodzi? Że kto nie będzie chciał przyjąć tych wszystkich rzeczy, nie? Znamienia, nie będzie mógł kupić nic sprzedać, a nie będzie już innych form płatności w ich świecie. I wracając do tej trasy koncertowej tego DJ-a Anyma, nie? Gdzie jest ten robot. Trasa nazywa się Genesis. Genesis to jest Księga Rodzaju z angielskiego. W Księdze Rodzaju na samym początku jest opis stworzenia człowieka.
To, że Bóg stworzył człowieka jako inteligentny projekt. Trasa ta nazywa się nie bez powodu Genesis i zobacz, co jest promowane na tej trasie. Ten robot ze skrzydłami upadłego anioła, pokazywane różne obrazy człowieka zwykłego, który ma ciało, który z kobietą, robotem, nie? Symbolika transhumanizmu, złączenia człowieka z technologią, znamie bestii. I to jest ich cel. Zobacz, oni to wszystko pokazują poprzez nawet takie międzynarodowe trasy koncertowe, nie? Poprzez te hologramy tego robota, te animacje. Ważniejsze w tym wszystkim, zwróć uwagę, co ten człowiek mówił na temat wolnej woli, na temat Jezusa Chrystusa. Mówi, że Jezus Chrystus to mit, że Bóg to mit i tak dalej, i że co będzie konsekwencją tego połączenia się z technologią, przyjęcia tej inwigilacji, utrata wolnej woli. Ale celem ostatecznym jest odebranie ludziom wolnej woli. Nie możesz za tym iść, bo jeśli pójdziesz za tym, no to Biblia mówi, że przyjęcie znamienia bestii to jest podpisanie na siebie wyroku potępienia po śmierci, czyli skazanie siebie na piekło. Nie możesz za tym iść. Wybierz Jezusa Chrystusa i nie idź za tym światem, choćby nie wiem co.